Dzisiaj robimy zestaw na feedera, więc mm, no, takiego klasycznego feedera yy, z nowym kołowrotkiem. Yy, możecie zobaczyć już film na kanale z tym kołowrotkiem, jak tam zamieniłem. I ogólnie to zamieniłem na inną wędkę niż jest na filmie, ponieważ no, stwierdziłem, że tamta jest za słaba, ta jest lepsza. No i za, właśnie zmieniłem jeszcze, yy, jeszcze raz po prostu wędkę. To jest, jak ktoś by się pytał, York trzy tysiące. Wziąłem taki właśnie większy na feedera, z myślą właśnie o feederze, bo o spinningu to mam tam dobry kołowrotek, więc yy, no, nie przedłużam, działamy. Zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie, komentujcie, piszcie, jakie chcecie filmy i no, lecimy. Więc pierwszą rzeczą będzie to przewleczenie yy, żyłki. Tylko nie wiem, jaki to jest hamulec. I się obawiam jedną, jednej rzeczy. Na pewno sobie trochę wywinę. Nie wiem, jaka tu jest żyłka, bo ona była już, więc nie wiem. Mam nadzieję. Okej, jest. Troszkę sobie wywinę jej. Pierwsze, co robimy, to oczywiście przekładamy przez przelotki. No i dobra, gdy już to mamy, yy, zakładamy sobie teraz, czekajcie, poprawię wam tutaj widoczność. O, zakładamy sobie teraz koszyk, z tego co pamiętam. Nie, odmierzamy sobie, ja tak to z pamięci robię, odmierzamy sobie mniej więcej tak z czterdzieści centymetrów żyłki. Więc powiedzmy, że to jest, to jest dwadzieścia i to jest kolejne czterdzieści. Trochę więcej sobie wezmę. No i tu mamy to czterdzieści centymetrów żyłki. Przekładamy sobie teraz koszyk.
Koszyk, ciach. W sumie powinienem to robić samą agrafką. Wam też to polecam robić, jak będziecie robić. Tam trzeba węzły później jeszcze zrobić. Dobra. Przekładamy. Chcę wam tak pokazać. Przekładamy sobie. Dobra. Co tu się nam stało? Coś się stało, coś się zablokowało. Hmm, spadł nam. Dobra. Jeszcze raz ciach. Ok. No i to teraz tak. Ok, takie coś. Chciałem też ogólnie na skrętkę to zrobić, ale średnio umiem skrętki robić, więc yy, robię to po prostu jak umiem. Więc robimy teraz sobie takie oczko, takie U. Robimy tak se z no max pięć to centymetrów dziesięć. Ja sobie nawet chyba trochę skrócę je gdzieś o tyle, żeby tak było z pięć centymetrów, sześć. I teraz na końcu tej żyłki robimy sobie po prostu węzeł. Możecie teraz nie widzieć, bo mi ciężko złapać, ale po prostu taki zwykły, o, oczkowy węzeł. Teraz przekładamy tą agrafkę przez te oczka dwa. Ja to robię zawsze pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, co tu się stało? Dobra. Cztery i pięć. Zaciskamy. Jak będziemy już tak, o, to nawilżamy. I zaciskamy.
Wszystko ma się porządnie zacisnąć. I czy dobrze mi to wyszło? Zaraz się okaże. Dobrze mi to wyszło, ok. Bo kiedyś zrobiłem tak, że mi się to w ogóle fatalnie zawiązało i, i musiałem w ogóle inaczej wszystko robić. Dobra, to się jeszcze tam dowiążę. No i teraz tak. Tutaj mamy yy, ten nasz węzeł. Tu jest ta główna żyłka, tam dalej do wędki idzie. A tu jest ta żyłka nasza, to czterdzieści nasze centymetrów tu. No teraz może być trzydzieści osiem, ale nieważne. Yy, teraz robimy ważną rzecz, tylko chyba zgubiłem tą rzecz. Dobra, już znalazłem. Mam agrafkę taką mniejszą i teraz robimy sobie po prostu zwykły węzeł na tej agrafce. Oszczędzę wam wiązania tego. I tak samo też pięć razy to wiążę. No i dobra. Zaciskamy. I tą niezbędną część trzeba odciąć. Tylko że zgubiłem nożyczki. Dobra, nożyczki znalezione. Odcinamy, żeby tak zostało z pięć milimetrów. Mm, tylko trzeba najpierw mieć dobre nożyczki. O, dobra. Udało się. Mogliście tego nie widzieć, bo się próbowałem siłować z tymi nożyczkami. No i dobra. Teraz jedynie co nam pozostało, to otworzenie. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. O, dobra. Otworzenie agrafki. Wzięcia haczyka. Ja mam tu haczyk ósemkę. czternaście milimetrów przypon ma. Dobra, założony haczyk. Teraz zakładamy sobie koszyk. Też otwieramy. Bo też się ogólnie wahałem, czy wziąć taki trzydziestogramowy. Nie wiem, czy widzicie. O, taki trzydziestogramowy. Czy taki dwudziestogramowy sobie tu założyć. Ale dwudziestogramowy sobie założę na drugą wędkę. Albo trzydziesto. Dobra, otwieram to. Zakładam.
No i dobra. No i mamy. Po prostu cały zestaw mamy już gotowy. No. Jest tutaj koszyk. Idzie to czterdzieści centymetrów. Tu przypon, haczyk i no. I nowy kołowrotek. Więc w sumie to by było na tyle. Piszcie, komentujcie, subskrybujcie po więcej filmów i ogólnie będzie odcinek z robienia stawu dwa. Zmieniło się, bo ogólnie to yy, zmieniło się na tym stawie. Jest już mocno wykopany, tylko jeszcze nie pogłębiałem go, jest po prostu cała trawa wykopana i będzie na pewno odcinek, bo już się do tego odcinku tak zbieram długo, ale to lało, to były burze, co jakieś była zła pogoda, zimno, no i nie, nie było po prostu czasu na to, bo też miałem wyjazdy i tak dalej. Yy, no i będzie odcinek z pogłębiania już stawiku, yy, więc no. To w sumie to tyle w tym odcinku, więc nara. Pół.